W życiu wielu kierowców przychodzi taki moment, że okazuje się, potrzebuje kombi. Ale jakiego? Takiego, żeby nie było zbyt nudne, zbyt po prostu kombi. I wtedy z pomocą przychodzi nam Skoda. Tutaj konkretnie z Octavią trzeciej generacji, a co najważniejsze w wersji R S. Octavia trzeciej generacji to nie zwracające na siebie uwagę nadwozie. Ale Octavia trzeciej generacji w wersji R S to kilka smaczków, na które warto zwrócić uwagę. Od tyłu patrząc, znaczek R S na klapie, czarny dyfuzor z podwójnym układem wydechowym, które nie jest fejkiem, rury w środku widzimy, mamy czarne wykończenie ramek drzwiowych, czarne lusterka i to co najważniejsze z przodu. Duży czarny grill, również ze znaczkiem R S. W wersji po lifcie są to również dzielone reflektory, a R S to inny przedni zderzak, który wyróżnia się ogromną częścią centralną czarnej kratki. To, co najważniejsze wybierając kombi, to bagażnik. I tutaj Octavia spisuje się naprawdę rewelacyjnie. sześćset dziesięć litrów przestrzeni. No, wygląda to imponująco. Plusem jest to, że mamy tutaj równe boki, przez co auto jest naprawdę pakowne, a jak na Skodę przystało, mamy tutaj również praktyczność, wieszaczki z lewej i prawej strony, dodatkowo klamki do złożenia tylnej kanapy i w tym momencie mamy gigantyczną przestrzeń ładunkową. Tutaj sobie zamkniemy. Niestety z wersji nie mamy elektrycznie otwieranego, zamykanego bagażnika, ale nie jest to większym problemem. Bez problemu sobie za to możemy złożyć tylną kanapę, złożyć, rozłożyć sobie fotele.
I przestrzeń nadal mamy. Bardzo dużo miejsca tutaj nie mamy wsuniętych przednich foteli do przodu. Spokojnie można podróżować. A wersja R S to inne wykończenie kanapy, takie bym powiedziała bardziej sportowe. Oczywiście wyszywany znaczek R S-a. No wygląda to naprawdę bardzo dobrze. A boczki, nie mamy takiego poczucia tandety. Wygląda to dobrze, dobrze wykończone jakościowo. A na co warto zwrócić również uwagę, to mamy tutaj oświetlenie ambiente, akurat konkretnie w kolorze niebieskim. Przejdziemy sobie do przodu i nadal mnóstwo przestrzeni. Fotele są w jednej części z wbudowanym zagłówkiem, również mamy znaczki R S A, również sportowe wykończenie, zarówno kierowcy, jak i pasażera. Boczki dokładnie tak samo jak z tyłu, ale powiększone o klawisze do otwierania, zamykania szyb. Na progu mamy znaczek R S i całościowo wygląda to tak. Sobie odpalimy. Pokażę Wam jeszcze centralny wyświetlacz. Tutaj mamy, włączyliśmy, nawigacja, menu, w którym możemy ustawić sobie radio, podłączyć. W tej wersji również możemy telefon za pomocą Android Auto czy Apple CarPlay, ale trzeba przyznać, że nadal tylko po kablu. Skonfigurować telefon, dźwięki czy klimatyzację, wyświetlacz bardzo wyraźny, reaguje bardzo dobrze.
Regulacja głośności. To sobie wyłączymy. I to, na co możemy jeszcze zwrócić uwagę, to w Octavii po dwa tysiące siedemnastym roku w mocniejszych wersjach zamontowano zawieszenie adaptacyjne, które tutaj możemy sobie ustawić. Mamy pięć trybów: Eco, Comfort, Normal, Sport, w którym się zdecydowanie bardziej usztywnia i możemy sobie indywidualnie go skonfigurować, na przykład w szczególności kiedy zależy nam na troszkę cichszym działaniu, ale bardziej sportowym prowadzeniu, ponieważ w wersji Sport część dźwięków idzie również z głośnika w podszybiu, a kiedy zaczyna nam to przeszkadzać, bądź po prostu nie chcemy tych dźwięków w wersji ustawień indywidualnych, możemy sobie ten głośnik wyłączyć i cały dźwięk będzie tylko i wyłącznie z układu wydechowego. No to jedziemy. Octavia trzy w wersji R S to mocniejszy silnik, dwieście trzydzieści koni, dwulitrowe T S I, sześciobiegowy dwusprzęgłowy automat, który jak na D S G przystało, działa całkiem płynnie, ma swoje zawahania, ma swoje momenty takiego większego zastanowienia się, które najczęściej pojawiają się podczas zwijania biegów, po hamowaniu bardziej dynamicznym, bardziej spontanicznym, mocniejszym hamowaniu, ale przy jeździe na co dzień w ogóle to nie ma wpływu, a w momencie, kiedy wybierzemy tryb sport, działa ona bardzo dobrze. Tutaj mamy wersję z mokrym sprzęgłem, która jest bardziej żywotna w stosunku do wersji z suchym sprzęgłem. Co do parametrów, niecałe siedem sekund do setki, ok, jak najbardziej. I spalanie rozmywa się w bardzo dużym stopniu z tym, co mówi producent, ponieważ okolica siedmiu litrów Po trasie za tirem, jak będzie nam wiało w tyłek. Okej, być może. Realnie okolica ośmiu litrów, a po mieście, uczciwie powiedziawszy, dyszka. Jeżeli go troszkę bardziej pomęczymy, to jeszcze więcej. Co jeszcze idzie za wersją R S? R S to adaptacyjne wielowahaczowe zawieszenie, tutaj również połączone ze szperą, która nam daje w zestawieniu tych trzech funkcji auto, które bardzo dobrze się prowadzi, rewelacyjnie trzyma się drogi, rewelacyjnie wchodzi, wychodzi z zakrętów. Auto, które daje nam pewność prowadzenia, a jest to ważne w usportowionym, sportowym samochodzie. Mimo tego, że mamy tutaj R S-a, który teoretycznie jest głośniejszy, ale tak naprawdę tylko w trybie sport. Wiadomo, otwiera nam się cały układ wydechowy, dzieje się więcej, jest więcej mocy, głośności, ale spora część w środku, którą słyszymy, idzie i tak z głośnika w podszybiu. A jeżeli chcemy częściej korzystać z wersji sport, ale jednak te dźwięki nam przeszkadzają, możemy sobie je wyłączyć w, w, dzięki wyborze trybu indywidual i skonfigurowaniu, że głośnik mamy wyłączony i wtedy działa to wszystko tylko jakby z zewnątrz, co w niewielkim stopniu jest odczuwalne w środku. Ale co do takiej właśnie komfortu, głośności, wygłuszenia, a jest on tutaj sporym minusem. Osobiście się bardzo rozczarowałam, ponieważ mamy tutaj samochód, który nie jest najlepiej wygłuszony. Co prawda z przodu nie jest to odczuwalne w większym stopniu, ale wybierając podróż na tylnej kanapie, no muszę przyznać, że jest głośniej. Co do funkcji jeszcze, które tutaj mamy, to czujniki martwego pola, czujniki przód, tył, a tak naprawdę komfort, komfort, komfort i przestrzeń. Jak na Octavię przystało. Czy poleciłabym? Mimo tego, że to auto ma jakieś swoje minusy. Skrzynia, która podczas szybkiego zbijania biegów w trybie normal ma takie swoje momenty zawahania, mimo nie najlepszego wygłuszenia. Jest to auto, które jest przede wszystkim praktyczne, funkcjonalne, daje nam nadal taką solidność Skody, taką, takie poczucie bezpieczeństwa wyboru znanej marki, a Wybierając wersję R S mamy frajdę, frajdę, nadal frajdę, mimo posiadania teoretycznie rodzinnego i praktycznego kombi. Na razie, do zobaczenia.